Od samego początku, kiedy premier postawił przed wojewodami zadanie budowy szpitali, przyjąłem w Małopolsce model szerokiej współpracy z podmiotami samorządowymi, ale także ze służbami. Aby projekt mógł się udać, w, w Małopolsce zbudowaliśmy swoisty most. Most współpracy, most także współpracy z personelem medycznym, bo do tej pory nie mieliśmy takich sytuacji, że personel medyczny nie współpracował z nami, za co, za co bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, pomimo że jesteśmy na Expo, odniosę się także do drugiego szpitala tymczasowego. W porównaniu do dwunastego marca, gdzie mieliśmy pięćdziesiąt dwa łóżka, dzisiaj mogę powiedzieć, podwoiliśmy liczbę łóżek w szpitalu w Cumryku, czyli w szpitalu tymczasowym prowadzonym przez Szpital Uniwersytecki. Dzisiaj tych łóżek już mamy sto dwa, w tym dwadzieścia cztery respiratorowe. Od poniedziałku kolejne wzmocnienie łóżek respiratorowych, trzydzieści łóżek respiratorowych, a więc sto osiem łóżek, w tym trzydzieści łóżek respiratorowych. Ale szanowni Państwo, sytuacja epidemiczna w Małopolsce w związku z tymi mocnymi wzmocnieniami szpitali, oddelegowaniem kadry, stworzeniem nowych oddziałów respiratorowych, stworzeniem nowych oddziałów covidowych jest bardzo bezpieczna. Mamy w tej chwili bardzo duży bufor, ponad, znacznie ponad pięćset łóżek w całym regionie wolnych, łóżek covidowych. To wydaje się, że ten bufor powoduje, że pomimo tej nadciągającej, bardzo niebezpiecznej fali nowych hospitalizacji, system ochrony zdrowia w Małopolsce powinien wytrzymać. Mamy na tą chwilę, szanowni Państwo, w samym Krakowie wolnych dwadzieścia trzy respiratory. To są dane z godziny ósmej szesnaście. Od samego rana pracowaliśmy, aby Państwu te najnowsze dane przedstawić, nie wliczając tych danych ze szpitala Expo. W całej Małopolsce około czterdziestu respiratorów wolnych. To jest ten element, nad którym najbardziej pracujemy. Element dotyczący tego, aby zwiększać liczbę łóżek respiratorowych, to jest też największe wyzwanie. Ale szanowni Państwo, w ramach budowy całego systemu łóżek covidowych sięgaliśmy po różne rozwiązania, po różne mechanizmy, także po różne podmioty. I chcę także powiedzieć, że w dniu wczorajszym spotkaliśmy się z przedstawicielami Centrum Onkologii w Krakowie. Uzgodniliśmy, że centrum jest gotowe przejmować także z innych szpitali, które świadczyły, nazwijmy to proces onkologiczny, leczenie onkologiczne pacjentów, ale także wesprze nas W leczeniu szczególnie oddeleguje kilka pielęgniarek do szpitala Expo. Przy tej okazji chcę serdecznie podziękować właśnie panu profesorowi Rysiowi za po pierwsze bardzo dobrą współpracę i za to, że Centrum Onkologii odniosło się pozytywnie do naszej współpracy. Chcę podkreślić, że to był model partnerski i bardzo życzliwej współpracy. Nie ma sytuacji i nie ma mowy o tym, że będzie sytuacja onkologiczna, jeśli chodzi o Centrum Onkologii, pogorszona. Natomiast uzgodniliśmy także, że kierownictwo Centrum Onkologii będzie zachęcało lekarzy do tego, aby brali dyżury i nad tym, nad tym to będzie koordynował także pan doktor Serednicki. A więc zbudowaliśmy także z Centrum Onkologii swoisty most współpracy. To oddelegowanie, ktoś powie, może niewielkie, ale jakże znaczące w tej sytuacji, która jest, i te kilka pielęgniarek bardzo mocno wzmocni nasz potencjał łóżkowy, potencjał, który od dzisiaj tutaj w szpitalu Expo będzie realizowany. Szanowni Państwo, chcę także powiedzieć, że w tym momencie docierają do Małopolski dodatkowe siły wsparcia. Wystąpiłem do pana premiera Mateusza Morawieckiego, ponieważ część szpitali prosiła o respiratory dodatkowe, o takie respiratory najwyższej klasy i w tym momencie dociera pierwsza partia ponad czterdziestu respiratorów i ponad dwustu zestawów pomp, które będą także doposażały, dodatkowo dozbrajały małopolskie szpitale. Małopolska dzięki różnym inwestycjom była bardzo mocno doposażona, ale wiadomo, że sprzęt się częściowo zużywa i część z personelu wprost prosiła o to, aby dodatkowo wzmocnić im takim sprzętem z najwyższej półki. I to lada moment będzie się działo, szanowni państwo, łącznie wartość sprzętu przekazywana w tym momencie z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych to ponad dziewięć milionów złotych. Szanowni Państwo, budowa systemu szpitali to także sprawne zespoły ratownictwa medycznego, które szybko dowiozą do szpitali i do oddziałów covidowych. Zdecydowaliśmy, że łącznie w Małopolsce rozszerzymy na dwadzieścia cztery godziny o szesnaście dodatkowych Z R M ów. To są dane, które zostały przekazane przez pogotowia, poszczególne podstacje, można powiedzieć, działające w ramach szpitali. Będą to karetki funkcjonujące w Nowym Targu, Wadowicach, Oświęcimiu, Niepołomicach, Zakopanem, w Chrzanowie, Miechowie, w Myślenicach, dwie w Krakowie, w Tarnowie, w Dąbrowie Tarnowskiej, w Brzesku, w Limanowej, w Bochni i w Nowym Sączu. I szanowni Państwo, chcę zapewnić, że poszczególni dyrektorzy pogotowia, czy dyrektorzy szpitali, czy pani dyrektor Krakowskiego Pogotowia Ratunkowego, czy pani dyrektor Tarnowskiego Pogotowia Ratunkowego zapewniła nas, że te karetki będą w stanie wyjechać. One są fizycznie przygotowane. To także jest możliwe dzięki temu, że w ostatnich miesiącach Małopolska dozbroiła się w karetki, które kupił, zostały kupione z małopolskiej tarczy antykryzysowej. Udało nam się zwiększyć liczbę łóżek respiratorowych w Małopolsce. Przywracamy liczbę łóżek w Małopol- w Małopolsce prawie do tego poziomu, który był w ramach drugiej fali. Tam było prawie trzysta łóżek respiratorowych. Na dzisiaj mamy prawie dwieście łóżek respiratorowych. To, co widzimy za naszymi plecami, to hala. To była pusta hala. Przypominam, że z budżetu państwa, z funduszu covidowego budżet państwa przekazał osiem przecinek trzy miliona złotych na to, aby uzbroić i zaadaptować we właściwy sposób halę, można powiedzieć, wystawienniczą na potrzeby szpitala. Ta hala została dozbrojona w niezbędny sprzęt, w całą infrastrukturę. Dodatkowo chcę powiedzieć o kosztach wyposażenia. Koszty wyposażenia to trzy przecinek sześć miliona złotych. To jest cała wartość powstania szpitala. osiem przecinek trzy miliona adaptacja, w tym trzy przecinek sześć miliona złotych środków wyposażenia. Ale szanowni państwo, nie pozostajemy, nie pozostajemy i nie pozwalamy kowidowia, aby nas dogonił. Dzisiaj kolejna kluczowa decyzja, która została, zostanie Państwu zakomunikowana. Od przyszłej środy, pomimo tego, że mamy bezpieczny bufor, uruchamiamy także szpital w Krynicy. Pan dyrektor szpitala powiatowego w Krynicy zapewnił, że dwadzieścia osiem łóżek w ramach pierwszego modułu, modułu będzie dostępne właśnie od środy dwudziestego czwartego marca. Zbudowaliśmy, szanowni państwo, niezwykle mocny, mocną strukturę zarówno szpitalną, jak i całej administracji, która nas wspiera. Dodatkowe uruchomienie Krynicy ma spowodować, że będziemy odciążali szpitale gorlickie, nowosądeckie, no, szpital w Nowym Sączu, szpital w Limanowej, a jeśli będzie trzeba, także inne szpitale. Tam infrastruktura jest gotowa i na dwadzieścia osiem łóżek ta infrastruktura będzie uruchomiona. Jeśli będą dalsze takie potrzeby, pan dyrektor szpitala w Krynicy zadeklarował, że także ten szpital będziemy zwiększać. Ale szanowni państwo, wracamy do Expo. Wracamy do Expo, ponieważ sześćdziesiąt sześć miejsc to jest pierwszy etap. Dzisiaj i wczoraj podpisywane były decyzje dla siedemdziesięciu Osób, siedemdziesięciu osób z podstawowej opieki zdrowotnej i z ambulatoryjnej opieki specjalistycznej. Te decyzje będziemy lada moment dostarczali w taki sposób, aby dozbroić szpital właśnie w tą najpotrzebniejszą dzisiaj kwestię, czyli kwestię personelu medycznego. Te siedemdziesiąt osób, jeśli pozytywnie odpowie, mam nadzieję, że pozwoli nam zwiększyć o kolejne moduły w szpitalu tymczasowym. Oczywiście, jeśli będzie taka potrzeba związana z potrzebą epidemiologiczną. No, miejmy nadzieję, że, szanowni państwo, takiej potrzeby nie będzie.
Małopolska w walce z kowidem stworzyła jeden duży łańcuch. Łańcuch, gdzie nie ma słabych ogniw. Współpraca pomiędzy panem wojewodą, panem marszałkiem, prezydentem miasta Krakowa, starostami naszego województwa, służbami ratowniczymi powoduje, że zaangażowaliśmy wszystkie siły i środki, żeby ta pandemia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku została zduszona. Proszę Państwa, łóżka, szpitale, sprzęt nie leczy, nie ratuje. Najważniejszym aspektem jest personel medyczny i z tego miejsca w imieniu swoim, kolegów z samorządu województwa małopolskiego bardzo dziękuję wszystkim lekarzom, paniom pielęgniarkom, salowym oraz wszystkim osobom, które były zaangażowane w procesie tworzenia właśnie szpitala tymczasowego.
Specjalistycznej imieniem Ludwika Rydygiera oddelegował pracowników. Stało się to dużym wysiłkiem personelu medycznego szpitala, który również prowadzi bieżącą działalność, leczenie przede wszystkim onkologiczne, które nadal jest kontynuowane. Udało nam się tak wygospodarować teren, aby pozostawić punkt szczepień, który pracuje od pierwszych dni szczepień w Polsce, czyli od dwudziestego siódmego grudnia. Punkt ten jest wydzielony osobno, z osobnym dojściem, jest zupełnie bezpieczny i nie ma żadnego kontaktu ze szpitalem tymczasowym.